Dzień dobry, mamy dzisiaj piętnastego lipca dwa tysiące czternastego roku, do końca wakacji pozostało około tysiąc sto pięćdziesiąt dwie godziny. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku odbyła się premiera filmu Krzyżacy według powieści Henryka Sienkiewicza, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, również piętnastego lipca w Czymanowie rozpoczął się pierwszy przystanek Woodstock. Chociaż do weekendu jeszcze daleko, to hasło na dziś to uśmiechnij się, już teraz, rano, spójrz na siebie w lustrze, przecież widzicie się już tyle lat. Uśmiechnij się do siebie, aby wyjść z domu pozytywnie nastawionym. Uśmiech przedłuża życie nawet o siedem lat i redukuje wpływ stresu na nasze serce. Warto też uśmiechać się do innych, szczególnie do tych, którzy z rana nie wyglądają za ciekawie, a ich życiowe akumulatory są raczej rozładowane do zera. Pan w kiosku jest niemiły? Koleżanka w pracy patrzy, jakby miała cię zabić? Klient jakiś niewyraźny? Uśmiechnij się i zmieniaj świat. Gdy zaczniesz się uśmiechać, zobaczysz, że świat jest lepszy niż ci się wydaje w ten wtorkowy poranek o siódmej dwadzieścia w zatłoczonym autobusie. Swoim uśmiechem pomóż sobie i innym. Miłego dnia!